Zdecydowano się w gruncie rzeczy przy okazji tej kampanii, że jeżeli by udało się Dudzie wygrać, to że w tym momencie będzie, będzie można założyć tego typu biuro, które będzie rzeczywiście pomagało obywatelom i będzie również jak gdyby ulokowało prezydenta i ewentualne otoczenie, ewentualny potem parlament na ziemi, bo przecież to wszystko fruwa w niebiosach, to w ogóle, w ogóle te władze się odrywają od rzeczywistości. Ja, ja uznałam, że to jest coś tak niezwykle cennego i nadzwyczajnego i że to po prostu w jakimś sensie my zobowiązujemy tego Dudę. Dla mnie to jest w ogóle zdumiewające w ogóle, że można w ogóle coś takiego atakować. To przecież to dla wszystkich nas jest nadzwyczajnym pomysłem po prostu. Nadzwyczajnym. Urządzanie z tego w ogóle właśnie takiego kabaretu jest czymś po prostu obrzydliwym. Żeby te nieszczęścia ludzkie z tego do tego wykorzystywać, to po prostu można właśnie wykorzystać, żeby założyć coś pozytywnego dla ludzi, a nie żeby coś paskudnego zrobić. Komuś drugiemu szpilkę wbić po prostu. Stopień, w jakim się wszyscy fatalnie na, na tym Twitterze wyrażają nawzajem w stosunku do siebie, jest po prostu przerażający, więc po prostu w moim przekonaniu on grzecznie przeprosił i w ogóle właściwie nie ma o czym mówić. Jeżeli taki człowiek postanowił zejść do poziomu pojedynczego obywatela, to po prostu no, w ogóle sursum corda, no, o to chodzi, no. Po prostu o to chodzi. Także ja bym powiedziała, że niestety cieszy się ogromnym. Słowo niestety użyłam tu świadomie, dlatego że po prostu nie jesteśmy w stanie tego przerobić, nie jesteśmy w stanie, poza tym trzeba by jakoś pomyśleć, jak tym ludziom pomóc. To nie jest kwestia tylko wysłuchania ich, ale obejrzenia licznych dokumentów, wysłuchania ich, próby rzeczywistej pomocy.